Zamykasz drzwi, żegnasz się i wyruszasz w świat. Ale co dzieje się wtedy w świecie twojego psa? Może znajdujesz pogryzione buty, podrapane drzwi albo samotną mordkę wyglądającą przez okno. Każdy właściciel psa wie, że pozostawienie swojego najlepszego przyjaciela samego nie zawsze jest łatwe, a czasem najmniejsze błędy mogą prowadzić do największych problemów. Ale co by było, gdybyś mógł uniknąć tych łamiących serce momentów i stworzyć szczęśliwsze, spokojniejsze doświadczenie dla swojego psa za każdym razem, gdy wychodzisz? W dzisiejszym filmie ujawnimy siedem błędów, które najczęściej popełniają właściciele psów, zostawiając swoje psy same, i jak je naprawić. Ponadto zostańcie z nami do końca, aby poznać skuteczny bonusowy tip, który może na zawsze zmienić pewność siebie i samopoczucie twojego psa. Błęd pierwszy. Zapomnienie o wymęczeniu psa przed wyjściem. Zmęczony pies to szczęśliwy pies. Pominięcie spaceru lub zabawy przed wyjściem może sprawić, że twój pies będzie pełen skumulowanej energii, której nie będzie miał gdzie rozładować. Bez odpowiedniej stymulacji fizycznej i umysłowej twój pies może zacząć gryźć, kopać, szczekać lub niespokojnie biegać w te i z powrotem, aby poradzić sobie z nudą. Nawet piętnaście minut ruchu, szybki spacer, aportowanie lub kilka gier treningowych może rozładować energię i nadać spokojny, pozytywny ton na nadchodzące godziny. Wprowadzenie tego do swojej rutyny sygnalizuje psu czas na relaks, kiedy mnie nie ma. Rezultat? Mniej niespodzianek i znacznie szczęśliwszy czworonóg, kiedy wrócisz do domu. Jeśli chcecie więcej naukowo popartych wskazówek, jak poprawić życie waszego psa, to polubcie ten film i zasubskrybujcie już teraz, aby stać się częścią naszej społeczności szczęśliwych, pewnych siebie psich rodziców. Błęd drugi. Robienie z pożegnania wielkiego wydarzenia. Kuszące jest obsypywanie psa uściskami, pocałunkami i przeprosinami przed wyjściem. Ale dramatyczne pożegnania mogą w rzeczywistości pogłębić lęk separacyjny. Gdy sam denerwujesz się pożegnaniem, sygnalizujesz swojemu psu, że zaraz wydarzy się coś stresującego. To może wywołać niepokój i sprawić, że twoja nieobecność będzie jeszcze bardziej przerażająca. Zamiast tego postaraj się, aby twoje pożegnania były spokojne i ciche. Ćwicz ciche wychodzenie i wracanie, aby twój pies nauczył się, że przychodzenie i odchodzenie to po prostu część codzienności. Pomoże to zapobiec lękowi separacyjnemu i zbuduje niezależność oraz zaufanie twojego psa. Błęd trzeci. Niedostarczanie wystarczającej stymulacji. Psy pozostawione same sobie bez niczego do roboty są bardziej skłonne do nabywania złych nawyków. Brak zabawek, łamigłówek lub bezpiecznych zajęć może zamienić nudę w frustrację, a frustrację w destrukcję.
Interaktywne zabawki, wypełnione kongi lub zabawki dozowniki smakołyków utrzymują mózg Twojego psa w zajęciu i zapobiegają negatywnym zachowaniom. Rotuj zabawki, które oferujesz, aby utrzymać zainteresowanie i rozważ użycie łamigłówek z jedzeniem, aby zamienić posiłek w grę. Wzbogacanie środowiska nie tylko bawi Twojego psa, ale także pomaga mu radzić sobie z czasem spędzonym w samotności w zdrowy, pozytywny sposób. Błęd czwarty. Zostawianie psa w całkowitej ciszy. Pusty, cichy dom może być dla Twojego psa niepokojący, a nawet przerażający. Wiele psów uspokaja się przy delikatnych dźwiękach w tle, płynących z telewizora, radia czy generatora białego szumu. Zagłuszy to dźwięki z zewnątrz, które mogłyby przestraszyć Twojego psa lub wywołać u niego szczekanie. Wybierz uspokajającą muzykę, odgłosy natury lub audiobooka, aby stworzyć przyjemną atmosferę, która zapewni poczucie bezpieczeństwa i relaksu. Uczynienie z tego codziennego nawyku sprawi, że Twój pies będzie czuł się mniej samotny, a nawet może zmniejszyć szczekanie lub destrukcyjne zachowania spowodowane stresem. Błęd piąty. Brak bezpiecznych przestrzeni. Twój pies potrzebuje wyznaczonego, bezpiecznego miejsca, do którego może się udać, gdy cię nie ma. Może to być klatka, przytulne legowisko lub cichy kąt z ulubionymi kocami i zabawkami. Psy, które mają swoje stałe, bezpieczne miejsce, czują się pewniej i są mniej podatne na panikę czy złe zachowanie. Prawdziwe, bezpieczne miejsce to nie tylko punkt fizyczny, to strefa komfortu psychicznego, w której twój pies może się zrelaksować, uspokoić i odzyskać pewność siebie. Nawet gdy życie na zewnątrz staje się burzliwe lub nieprzewidywalne. Jeśli twój pies nie jest przyzwyczajony do klatki czy legowiska, wprowadzaj je powoli, czyniąc z nich pozytywne, nagradzające miejsce do odpoczynku. Użyj przysmaków, ulubionych zabawek lub swojej niemytej koszulki, aby stworzyć poczucie bezpieczeństwa i znajomości. Niektóre psy korzystają z zakrytych klatek lub parawanów, które blokują bodźce wzrokowe, tworząc uczucie jaskini. Celem jest danie twojemu psu kontroli nad jego własną strefą komfortu, miejscem, które zawsze będzie dla niego bezpieczne, bez względu na to, co dzieje się na zewnątrz. Z czasem to bezpieczne miejsce stanie się azylem twojego psa. Pomoże zapobiegać zachowaniom związanym z lękiem i sprawi, że czas spędzony w samotności będzie znacznie mniej stresujący. Błęd szósty. Ignorowanie sygnałów stresu lub lęku. Wielu właścicieli przeocza wczesne sygnały ostrzegawcze, że ich pies cierpi w samotności. Subtelne oznaki, takie jak ślinienie się, nadmierne wylizywanie, chodzenie w kółko, chowanie się lub ciche skomlenie, mogą sygnalizować stres, zanim pojawią się większe problemy. Niektóre psy drapią drzwi, gryzą meble lub zmieniają swoje nawyki toaletowe, gdy są niespokojne. To wszystko wołanie o pomoc, a nie złe maniery.
Użyj kamery dla zwierząt lub szukaj wskazówek po powrocie do domu, takich jak rozrzucona pościel, sierść na podłodze lub przewrócone miski z wodą. Jeśli zauważysz oznaki lęku, zajmij się nimi natychmiast, czy to poprzez trening, zajęcia, czy konsultacje z profesjonalnym trenerem lub weterynarzem. Prowadzenie dziennika zachowań Twojego psa, gdy cię nie ma, może ujawnić wzorce i wyzwalacze, które w innym przypadku mógłbyś przeoczyć. Wczesne rozpoznanie problemów może zapobiec ich przekształceniu się w długotrwałe trudności i zapewni dobrostan Twojego psa, gdy cię nie ma. Pamiętaj, że wczesna interwencja jest znacznie łatwiejsza niż korygowanie utrwalonych nawyków, a okazywanie empatii wobec stresu Twojego psa pomoże Ci znaleźć rozwiązania, które będą działać dla Was obojga. Błęd siódmy. Karanie psa. Za to, co zrobił pod Państwa nieobecność. Powrót do domu i znalezienie bałaganu może być frustrujące, ale karanie psa po fakcie nigdy nic nie daje. Psy nie łączą przeszłych działań z obecnymi konsekwencjami, a krzyki czy kary fizyczne tylko wzmagają lęk i dezorientację. To może podważyć zaufanie, które zbudowali Państwo ze swoim psem i sprawić, że będzie bardziej lękliwy, gdy Państwo wrócą. Może wtedy chować się lub powtarzać niepożądane zachowania z powodu stresu. Zamiast tego skupcie się na prewencji i pozytywnym wzmocnieniu. Nagradzajcie spokojne zachowanie, przekierowujcie niepożądane działania i przygotujcie psa na sukces poprzez lepsze rutyny. Sprzątajcie spokojnie i bez zbędnego zamieszania, a swoją energię skierujcie na bardziej konstruktywne rozwiązania. Pamiętajcie, że błędy psa są często oznaką stresu, a nie złośliwości. Trochę cierpliwości i zrozumienia bardzo pomaga w budowaniu zaufania i zmienianiu zachowań na lepsze. Z czasem Państwa spokojne reakcje pomogą psu czuć się bezpieczniej i rzadziej wpadać w panikę, gdy Państwa nie ma. Dodatkowa wskazówka. Budowanie pewności siebie poprzez trening samotności. Oto coś, co zmienia zasady gry. Stopniowo uczcie psa, że bycie samemu jest bezpieczne, a nawet przyjemne. Zacznijcie od zostawiania psa samego tylko na kilka minut i nagradzajcie spokojne, ciche zachowanie po powrocie. Stopniowo wydłużajcie czas rozłąki, zawsze wiążąc go z przysmakami, zabawkami lub specjalną pochwałą. Twórzcie specjalne rytuały pożegnalne, takie jak podawanie ulubionego przysmaku lub sygnału, które zapowiadają pozytywne doświadczenia. Możecie używać zabawek logicznych z jedzeniem, kongów wypełnionych smakołykami, a nawet ulubionego kocyka z Państwa zapachem, aby tworzyć pozytywne skojarzenia. Zmieniajcie czasy i schematy swoich nieobecności, aby zapobiec narastaniu lęku.
W przypadku psów z silnym lękiem współpracujcie z profesjonalistą, aby opracować spersonalizowany plan treningowy, który może obejmować desensytyzację, techniki relaksacyjne, a nawet produkty wspomagające, takie jak dyfuzory feromonów. Budowanie pewności siebie krok po kroku sprawia, że czas spędzony samotnie przestaje być czymś przerażającym, a staje się okazją do relaksu i naładowania baterii. Z cierpliwością, konsekwencją i wsparciem Państwa pies nauczy się, że Państwa nieobecności i powroty nie są powodem do zmartwień i zawsze będzie bezpieczny i kochany, a Państwa powita z radością, gdy wrócicie do domu.
Teraz już wiecie, te małe decyzje, które podejmujecie, zanim zostawicie psa samego, mogą mieć ogromny wpływ na jego szczęście i zachowanie. Unikając tych siedmiu błędów i stosując się do bonusowej wskazówki, stworzycie spokojniejszego, bardziej pewnego siebie towarzysza, który z łatwością poradzi sobie z czasem spędzonym w samotności. Jeśli szukacie więcej eksperckich porad i praktycznych rozwiązań, by wzmocnić więź z pupilem i wspierać jego dobrostan, kliknijcie po prostu w kolejny film, który właśnie pojawił się na ekranie. Czeka na Was świat pełen psich mądrości, inspirujących historii i sprawdzonych strategii. Do zobaczenia. Jeśli spodobał Wam się ten film, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, udostępnić i zasubskrybować, żeby zobaczyć więcej. Dziękuję za oglądanie.